Witajcie na kanale OdkryjWakacje. Dziś zabierzemy Was do Egiptu, a dokładniej do Hurghady, gdzie znajduje się wyjątkowy hotel Golden Beach Resort, wcześniej znany jako Movie Gate. To czterogwiazdkowy kompleks wakacyjny położony w jednej z najpiękniejszych lokalizacji nad Morzem Czerwonym. Zapraszam na szczegółową prezentację tego miejsca, które może stać się idealnym wyborem na Wasze kolejne wakacje. Golden Beach Resort znajduje się bezpośrednio przy szerokiej, piaszczystej plaży, co zapewnia wygodę i łatwy dostęp do morza. Plaża z łagodnym zejściem do wody jest wyposażona w bezpłatne leżaki, parasole i ręczniki plażowe, dzięki czemu można w pełni korzystać z uroków wypoczynku nad wodą. Dodatkowym atutem jest piękna rafa koralowa, co czyni to miejsce rajem dla miłośników nurkowania i snorkelingu. Jeśli wolicie bardziej ekstremalne sporty, hotel oferuje także możliwość kitesurfingu oraz windsurfingu, które z pewnością dostarczą niezapomnianych emocji. Na terenie hotelu znajdziecie aż sześć basenów, w tym dwa połączone sztuczną rzeką. Basen dla dzieci oraz basen relaksacyjny dla osób szukających spokojniejszego odpoczynku. Dzieci z pewnością zachwyci wodna atrakcja w postaci statku pirackiego Czarna Perła, który wyposażony jest w zjeżdżalnie i inne elementy wodnej zabawy. Golden Beach Resort dba również o komfort najmłodszych gości, oferując mini-klub, plac zabaw oraz animacje, które zapewnią rozrywkę przez cały dzień. Jeśli chodzi o kulinaria, hotel nie zawodzi. Do dyspozycji gości są aż siedem restauracji, w tym tematyczne, serwujące dania z różnych stron świata. Dodatkowo na terenie obiektu znajduje się dziewięć barów, w których można spróbować orzeźwiających napojów i koktajli. Wieczory w Golden Beach Resort również nie będą nudne. Bogaty program animacyjny, show oraz muzyka na żywo dostarczą rozrywki zarówno dorosłym, jak i dzieciom. Dla osób ceniących aktywny wypoczynek przygotowano boiska do siatkówki plażowej, korty tenisowe oraz centrum nurkowe, które pozwala odkrywać podwodne piękno Morza Czerwonego. Jeśli natomiast szukacie chwili relaksu, hotelowe spa oferuje szeroki wachlarz usług, w tym masaże, saunę, jacuzzi oraz łaźnię turecką. Jest to idealne miejsce, aby odprężyć się po dniu pełnym aktywności. Golden Beach Resort to również idealna baza wypadowa do odkrywania okolic Hurghady. Hotel położony jest zaledwie dziesięć kilometrów od El Gauny, piętnaście kilometrów od centrum Hurghady oraz dwadzieścia kilometrów od lotniska. Dzięki dogodnej lokalizacji łatwo można połączyć relaks z aktywnym zwiedzaniem regionu. Jeśli szukacie miejsca, które łączy komfort, liczne atrakcje i doskonałą lokalizację, Golden Beach Resort będzie świetnym wyborem. To idealna propozycja zarówno dla rodzin z dziećmi, par, jak i osób podróżujących w grupie.
Na koniec prosimy Was o zostawienie łapki w górę, jeśli podobał Wam się ten materiał, oraz subskrypcję naszego kanału, aby być na bieżąco z kolejnymi prezentacjami hoteli z całego świata. W komentarzach dajcie znać, jakie miejsca chcielibyście zobaczyć w naszych przyszłych filmach. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku na OdkryjWakacje.